Witam, dzisiaj się troszkę nudzę i można powiedzieć, że chcę tutaj nadrobić zaległości w postaci tutaj odpowiedzi numer dwa na wasze pytania. Nie było tego zbyt dużo, także z góry mówię, że będzie to ostatni tego typu filmik z racji na bardzo małą aktywność. Tutaj praktycznie kilka osób tylko się udziela. Także być może kiedyś do tego wrócę, jeżeli będzie więcej widzów na kanale, jeżeli będzie większy ruch i większa aktywność z waszej strony, to być może wtedy coś takiego się zrobi.
My old master charts this area. I think I can upgrade by traveling down to the spider's tomb.
Z tym, że będzie to z zapowiedzią em, dającą wam jakby czas na zadawanie pytań. No i tutaj jeszcze co chciałem podsumowując powiedzieć, w tej chwili akurat wrzucone jest Uncharted trzy, piętnastominutówka. Udało mi się tutaj przez ten czas, jak miałem pożyczoną tą grę, przejść ją całą, także spo-, spodziewajcie się wideo recenzji w niedługim czasie. No i muszę jeszcze ponadrabiać kilka zaległości, czyli będzie recenzja mm, Black Opsa, będzie recenzja Re-, Resistance dwa. To tyle, tak na razie. No i coś tam na bieżąco będzie się pojawiać, jakieś piętnastominutówki, ale ogólnie troszkę zwolnię, także będzie tych piętnastominutówek, e, na pewno tygodniowo mniej, nie będzie tak, że będzie piętnaście dwadzieścia tytułów na tydzień, tylko będzie tego trochę mniej. No i tutaj może przejdźmy do pytań. Także zaczynamy może, e, tutaj od pierwszego pytania Remixa D dziesięć trzynaście. Dlaczego wybrałeś PlayStation trzy, a nie Xboxa trzysta sześćdziesiąt? Em, tak pokrótce, dlatego, że bardziej ufam firmie Sony, choć nie jestem fanboyem i bardziej przemówiły do mnie ekskluzywy z PlayStation trzy od ekskluzywów, e, z Xboxa. Tym bardziej, że dużo gier, naprawdę dużo gier, e, na Xboxie możemy pograć na P C-cie. A ja posiadam tam i P C-ta, i laptopa, także mogę sobie pograć, e, w te tytuły. Niestety w ekskluzywy z PlayStation trzy możemy pograć tylko na PlayStation trzy, dlatego między innymi, e, wybrałem PlayStation. Em, Co do tego pytania. I teraz następne pytanie. Korcio dwadzieścia pięć zadał, czy wszystkie gry z, z twojej kolekcji są kupne, czy pożyczasz dużo i czy wszystkie udaje mi się ukończyć? Em, czy wszystkie gry z mojej kolekcji są moje, kupne? Em, część gier jest kupnych, część gier dostaję, część gier po prostu wymieniam te tytuły, które prze-, prze-, przelazłem już i uważam, że nie warto ich trzymać na półce, także wymieniam w tym momencie na jakieś inne tytuły. Czy dużo pożyczam? E, Czasami pożyczam jakieś tytuły tylko i wyłącznie, żeby właśnie zrobić wam te piętnastominutówki, bo ja ogólnie nie lubię mieć pożyczonych rzeczy u siebie w domu, czyichś. Em, A czy wszystkie udaje mi się ukończyć? No powiem szczerze, że staram się przejść wszystkie gry, które mi się podobają. Gry takie słabe i średnie. Coś tam gram, ale tak naprawdę nie przechodzę ich, bo, bo po prostu uważam to za stratę czasu.
It appears that the rest of these gold discs are needed to gain entrance to this tomb.
Następne pytanie tutaj od, y, Klusa.
dziesięć tysięcy jeden. Maxim, dałbyś radę zrobić gierowe nowości, coś takiego jak robi Don Kasper dwadzieścia siedem. E, powiem szczerze, u mnie to troszkę inaczej wygląda, bo różnie bywa z tym kupnem, z tym, z, z tymi grami. E, wiem, że Don Kacper, ogólnie pozdrawiam Don, Don Kacpra, bardzo fajne filmiki kręci, podoba mi się ogólnie jego kanał, e, fajne rzeczowe podejście. Em, ja mam coś podobnego, e, coś co się nazywa słowo na, czyli słowo na październik, słowo na listopad, tak co miesiąc mniej więcej pod koniec miesiąca będę robił takie podsumowanie, w którym będę jakby, e, mówił, co się u mnie zmieniło, co nowego, co będzie nowego, e, i tego typu rzeczy, także to mniej więcej jest coś takiego jak u Don Kaspra, e, moje giercowe nowości. Mm, później patrzymy tutaj na następne pytanie. Em, Rider sto dwanaście pyta się o imię syna. E, syn będzie się nazywał Kuba, Jakub. Następne pytanie od M S Wilku sześć sześć sześć. Czy posiadam jakieś zwierzę, kraj, w którym chciałbym mieszkać, ulubiony sport i jaką dyscyplinę uprawiałeś? Także tych pytań trochę tutaj zadał. E, czy posiadam zwierzę? Tak, posiadam zwierzę, posiadam kota. E, kraj, w którym chciałbym mieszkać, mimo wszystko, e, w tej chwili jest to Polska. Jeżeli miałbym sobie marzyć, to chyba Japonia. E, ulubiony sport, tutaj, e, bym powiedział, że koszykówka. E, łączy się to z jaką dyscypliną uprawiałeś. Ja dość długo grałem w koszykówkę. E, bardzo lubiałem koszykówkę. No i gdzieś tam jakieś sporty walki też mi tam, e, przemknęły, ale to tak, e, w gwoli, że tak powiem, e, na krótko. Teraz dalej, w jaką grę, e, od Raidera sto dwanaście znowu pytanie, w jaką grę najdłużej zagrywałeś się w multi? Na czym jeszcze gram oprócz, oprócz PlayStation trzy? Em, jaką grę najdłużej zagrywałem się w multi? Jeżeli chodzi o P C ta, em, można powiedzieć M M O R P G, tutaj podstawa. Bardzo długo grałem w Lineage'a, grałem trzy lata w Lineage dwa, bardzo fajne M M O R P G. Później grałem dwa lata w WoWa, czyli World of Warcraft, e, za czasów jak, e, do dodatku Burning Crusades. I jeżeli chodzi o PlayStation trzy, powiem szczerze, tak długo w multi nie przyciągnął mnie zbyt, y, na tak naprawdę długo jakiś tytuł, ale dość długo grałem w Killzona dwójkę, em, a tak to średnio, średnio gram po multi, bo tak naprawdę tyle tych tytułów jest, tyle tego chcę ograć, więc, y, wolę czas spędzać na fajnych singlach z fajną historią, niż męczyć jeden tytuł dwa lata. Nie mam niestety czasu, ale na pewno coś tam zostawiłem na półce, jakieś Call of Duty, jakiegoś Killzona, e, Borderlands i kilka innych tytułów, które będę trzymał, żeby sobie pograć po sieci. E, następne, na czym jeszcze grasz oprócz PlayStation trzy? E, mam P S P, także gram na P S P od czasu do czasu. Mam jeszcze tam, e, na P C w coś gram, czy na laptopie, czy na właśnie stacjonarce.
I gram, tak można powiedzieć, jeszcze z aktywnych sprzętów, no to gram jeszcze na telefonie w Androida, w jakieś tam gierki, jakieś popierdółki. Następne pytanie od The Magic Generation. Najgorsza gra, w którą grałem na PlayStation trzy. Najgorsza gra, w którą grałem na PlayStation trzy, mogę wymienić dwa tytuły. Na pewno jest to Warhawk, który mnie zawiódł, bo ja pamiętam Warhawka jedynkę z, ze starego, poczciwego P S X-a. Tam był bardzo fajny singiel, tutaj niestety mamy takie tylko i wyłącznie multi, które jest naprawdę jak dla mnie dość słabe. No i drugą grą najgorszą, w którą grałem, to jest The Club. I może technicznie ona nie jest najgorsza, ale tak naprawdę tam tylko chodzimy, strzelamy, ładujemy te kombosy przy strzałach. Mnie to dość szybko znudziło, także tutaj może te dwie gry wymienię. Jakiej muzyki słucham jeszcze tutaj od The Magic Generation? Słucham praktycznie wszystkiego, ale z przewagą hip-hopu. To tyle, jeżeli chodzi o muzykę. No, nie słucham jedynie disco polo i nie słucham jedynie jakiegoś mocnego metalu. A tak to ogólnie wszystko, tak jak mówię, z przewagą hip-hopu. No i następne pytanie tutaj mamy od Bajtobik. Jaki jest mój ulubiony tytuł na PlayStation trzy? W tej chwili chyba z tego, co tutaj grałem, no jedną dość ciężko mi po- powiedzieć grę, bo tak naprawdę jest tego dość dużo, ale chyba bym wybrał w tej chwili e, Demon Soula, dlatego że najwięcej radości mi dał. No i tutaj jeszcze Borderlands bardzo mi się podoba, no ale jak miałby być jeden tytuł, no to w tym momencie Demon Souls. I jeszcze jedno pytanie tutaj ostatnie od Raidera sto dwanaście, na jaką grę najbardziej czekasz, jeżeli chodzi o przyszły rok? Czekam na kilka gier tak naprawdę. Czekam na kilka hiciorów, jeżeli chodzi o mnie. Na pewno nie określę się tutaj co do jednego tytułu, ale czekam na Mass Effect trójkę. Jedynkę i dwójkę przelazłem gdzieś tam na pececie. Bardzo mi się podobała właśnie fabuła i klimat w Mass Effectie, dlatego czekam z wyczekiwaniem, jak to będzie wyglądać. Czekam na Max Payne'a trójkę, który na pececie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mi się podobał tam klimat. Tym bardziej wspominam tą jedynkę, która była rewelacyjna, a tutaj po trailerach naprawdę fajnie się zapowiada ten Max Payne trzy. Zobaczymy, jak będzie w praniu. Czekam na Far Cry'a trójkę, wiem, że dużo ludzi uważa tą grę za nudną, ale ja uwielbiam takie połączenie sandboxa z F P P. Jednocześnie właśnie z, razem z Far Cry'em trzy czekam na Borderlands dwa. No i jeszcze z gierek czekam na Grand Theft Auto piątkę, choć jeszcze czwórki nie skończyłem się, przyznaję. Gdzieś tam cały czas na półce czeka, ale no jak znam Rockstar, to na pewno będzie tytuł bardzo fajny, dlatego wyczekuję Grand Theft Auto piątki. No i ostatnim tytułem, którym naprawdę pokładam nadzieję, to jest Dragon Dogma w tej chwili. Też bardzo podobały mi się trailery, bardzo mi się podobał świat przedstawiony na trailerach. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czekam na, na właśnie taką fajną grę tego typu. No i z takich moich jeszcze marzeń czekam na jakieś M M O R P G, które by było właśnie dystrybuowane na zasadzie free, freeware'u, czyli po prostu darmowa jakaś tam gra M M O R P G z mikropłatnościami, tak jak w tej chwili mamy D C Online, D C Universe Online, tylko żeby to było właśnie w klimacie fantasy, żeby to mi przypominało chociaż trochę, e, w te gry, w które tak bardzo długo się zagrywałem, czyli Lineage'a dwa albo WoWa, czyli coś w tym stylu na pececie, em, na coś takiego czekam. No i myślę, że to już by było na tyle. E, tak jak mówię, jest to ostatni tego typu filmik, e, z pytaniami. Być może, jeżeli będzie tam powiedzmy więcej widzów, pięćset, sześćset, jeżeli będzie dość duża, e, aktywność z waszej strony, e, to w tym momencie będzie, będę coś takiego kręcił, także na razie zaprzestaję z tego typ-, typu filmikami, bo tych pytań jest dość mało. No i zobaczymy, co będzie dalej. Em, czekajcie na jakieś piętnastominutówki. E, pozdrawiam was wszystkich, e, i wyczekujcie recenzji, e, Uncharted trzy. Moim zdaniem naprawdę zajebista gra dla fanów Uncharted. Em, a o reszcie usłyszycie w wideo recenzji, także trzymajcie się, hej, na razie i do zobaczenia następnym razem, cześć.